Jest, mamy to, chodź. Nie, sorry.
Leć, leć. O, tu w trawie, tu w trawie.
Ej, co jest?
On cię widzi.
Dobra, to zaczynamy drugi odcinek z panem streamerem.
Żeś mi teraz dojebał po prostu leżącego. <laughs>
No, streamer, no co? A od kiedy się zaczyna streamer? Od ilu followów? Ilu widzów? Nie ma reguły na to.
Oj, nie wiem, nie mam pojęcia.
Tak samo youtuber. Czy ja się mogę nazwać youtuberem? <laughs> Co nie?
W moim mniemaniu z taką ilością subskrybentów już na pewno. Dobra, ja bym chciał jakiś
A co to jest? Ja mam klucz do ukrytego pokoju? What? Dobra, kasku mi daj. Widzisz jakiś tam kask?
kask?
No.
Tu na górze był jeden.
Jedynkę to mam teraz.
Nie w domku.
Kogo strzelasz?
Jedynkę ja też mam. Ja nie strzelałem nigdzie.
Aha, no to mamy typa tutaj, chłopie. Duo tu jest. Lewa i prawa. Jest jeden tu? Dobra, boty.
Już żeś się rozjebał? <laughs>
<laughs> No bo mówię, coś mi tu strzela, się zapytam ciebie, czy to ty. A ten, że to nie ja. <laughs>
Dobra, ja bym sobie tą jedynkę podmienił. Okej. Pyk.
Jakąś snajperkę? Kolega widział?
Nie, ja mam tylko M szesnaście i Ace'a.
Yy, lunetę, sorry, luneta. A nie, bo tu lunet nie ma zbytnio. Maksymalnie chyba iks trzy jest. No, bo jest mała mapa. Przypomniało mi się.
Widziałeś gdzieś zieloną ammo? W sensie piątkę?
Ja mam czterysta ammo, mogę dać trochę. To chodź.
Dawaj, już tam lecę do ciebie.
To jak słyszysz strzały albo kroki, nie, to tam musi już ci się lampka zapalać.
Gdzie ty mnie zniknąłeś?
Tutaj.
Tu jesteś obok.
Dawaj go. Bot.
Już tam coś strzela.
Lecz. Ała! Ale czasami boty warto zostawiać, nie? Bo one robią za mięso. Co nie? Dobrze mówię?
Moim zdaniem
Nie.
wydaje mi się, że tak.
<laughs> Dobra. Możemy się kierować troszkę głębiej.
Co ja mam kurwa za jakiś... A ja mam rewolwer.
Bo ten chyba gracz jest. Ta.
Jesteś na górze?
Tu jest.
Nie.
Dawaj go. Za tym jest, za tym pomnikiem. Ale nie mam lunety, nie? Ja strzelam przez ten.
Też.
Dobij go.
I go kurwa nie widzę.
No jak? O, chodź, idziemy tam.
Mam cię.
Gdzie jest drugi? A, dobra, nice. Gites. Chodź, lutniemy sobie ich. I musiałem strzelać bez lunety z, z tego, z, ze snajperki.
Ja też strzelam bez.
O, dwie lunety, weź sobie. I masz celowniki też. Lux.
O, szóstka, kuźwa.
I nie stój w miejscu, nie?
Co lepszy, kolimar czy holograf?
Ja mam Red Dotam gram. Tym kolimatorowy. Bo ten holograficzny dla mnie za gruby jest. Dobra, to już mam jakieś fragi. Ej, ale amunicji nie mam.
No to okej.
I ulecz się, nie?
Właśnie już podnoszę coś.
Cio?
Mam bandaż.
Ktoś jest? Nie.
Tak, u góry. Tam. Biegnie typo.
A no. Bot. Kurde, jak fraguje. A tutaj ten, tu byłeś ty, tak?
Tak, tak, to ja chodziłem tutaj.
Czekaj, a masz siódemkę?
Eee, mam, mogę ci wyrzucić.
Ej, czemu ty grasz tym?
Łap.
Bo ty grasz dwoma A R-kami, gościu, nie?
Teraz tak, znaczy M szesnaście mam pojedyncze ammo.
Ale masz Ace'a, masz Ace'a, no to nic, to nie jest y, snajperka.
Znaczy pojedynczy strzał.
Weź...
O, ale nie mam innej.
S L R tu jest, weź S L R-a.
Gdzie ty go tu masz? O, jest.
I zamiast Ace'a weź sobie M, M czterysta szesnaście.
Kurde, taki mi tutaj ustawiasz rzeczy, że...
Bo ty grałeś dwoma A R-kami jakby. To, że weźmiesz A R-kę i założysz y, lunety, to nie jest snajperka, nie? On, chodzi o to, chodzi o to, że opad kuli jest y, dosyć duży.
Też prawda.
Na daleko będziesz zawsze cienki. Dobra, weź sobie tą zieloną amunicję. A te dodatki ci przeszły z Ace'a na M K?
Ta.
Czy, czy zostały?
Przeszły, przeszły. Jest git.
Dobra. To dawaj.
Aż tylko setupsy jakieś łyknę. Hełm bym się zmienił, okej. To ty?
No, musiałem kliknąć, bo...
Biegniemy dalej.
Dobra, dobra. Ja kurwa zapomniałem, że ty nagrywasz.
A, ja nie przeklinam. <laughs> A jak ktoś, to to co? Znaczy, bo ja sam nie, nie lubię, jak ktoś przeklina na filmach, nie? Znaczy nie, jak tam przeknie spoko, ale jak non stop, nie? To to już jest takie trochę, kurde.
No mo można tego unikać, nie?
Jakby nie miał nic do powiedzenia, tylko musi, wiesz, klnąć. Dobra, idziemy dalej. Idziemy na te domki, co są za strefą. Widzisz je? Widzisz je?
Widzę, widzę, widzę.
Ogólnie leci samolot, helikopter pa, z dropem. Można by to sprzątnąć. Tylko trzeba w niego strzelać. Ale nie wiem, czy mi się chce. On jest tak trochę nie po naszej myśli. Choć w sumie, ej. dwudziestu sześciu typa, to jest do ugrania. Kurde, chyba będę w co strzelał. Ale będą o mnie wiedzieli, nie?
No, na razie się rozejrzę, czy nic nie ma dookoła i...
Kurde, nie wiem. Ryzyk.
Dobra, ryzykujemy.
To wal. Zaerki. Ale porządnie tam z tyłu, halo. Jeszcze raz. Jest, mamy to, chodź. Luknij za siebie, czy nikt ci nie ten. Wydaje mi się, że ktoś tutaj może być, nie? I nam ukradnie to.
No daleko dość spadło, to fakt.
Nie, dobra, jest czysto. O.
Zdążymy to podnieść?
Co?
Zdążymy to podnieść w ogóle?
No ta. Uuu.
Czy to jakiś konkret?
Z... Może ci zostawię snajpę, co? I plecak trójkę. No, weź se.
Rób jak uważasz.
Nie było dużo, ale... Weź se. Zamień sobie...
Chyba jeszcze teraz.
Masz S L R-a, to zamień na T M K czternaście.
No.
A P czternaście zamiast S L R, okej.
Ale że tu... No, ale że tu są te lunety duże? Dodali to chyba. Nie było kiedyś.
Ja bym sobie ammo trochę jeszcze podniósł. Ale piątki mam mało ammo, kurde, do A R-ki.
No to się lutnie. Wracaj, nie? Powoli. W sumie już wracaj.
Dosuwam, dosuwam.
I jak nie masz broni w ręku, to biegasz szybciej, nie?
Tak, tak, chowałem, chowam.
Ale jak słyszysz strzały, no to... Nie, to zależy.
Z przodu słuchajcie tak bardziej.
Czasami możesz zginąć biegnąc bez broni, nie? To... To jest loteria. Ale jak podchodzisz w jakiś taki punkt strategiczny, no to już A R K musi być w broni. W ręku.
Si.
Widzę frajera. Tu jest. Chyba będziemy musieli się... Od... Widzę go, kolejny tutaj jest. Chyba mnie widzi. No. Kurde. No.
No, pokaż się.
Dobra, musimy chyba biec znowu. Ła, dostałem. Chyba że musimy ich zmieść. Kurde, co jest? Ale jestem słaby. Tutaj duo, nie?
Wstawaj, gościu. Tam są, no. Tu się chowa. Przy kamieniu.
Biegniemy? Od lewej musimy. O, od lewej. Chodź do mnie najpierw, bo cię zdmuchną. Chodź, chodź do, do mnie w domie, bo cię zdmuchną. Bo nie masz osłony.
Przecież idę na dół. Idę na dół.
A, dobra. Ale jesteś narażony na strzały, nie? Od lewej. Tam biegną, duo jest. Dostał raz. Chowaj się za kamień, osłonę musisz mieć.
Kuźwa.
Masz smoki? Jak masz dymy, to rzucaj sobie smoka, nie?
Smoka nie mam żadnego niestety.
No właśnie. Ja już też nie mam. Dobra. Dostał w ryj. Możemy biec dalej. Kurde. Biegniemy. Yy, weź sobie zjeść tabletki i podlecz się.
Już sobie biorę zestaw pierwszej pomocy.
Nie wiem, gdzie oni są. Chodź bardziej od lewej.
Idę, idę. Za tą zestaw.
Tu były typy. Tu były typy gdzieś. Ostrożnie, nie? Jezu, jak daleko, ej. Masakra. Tutaj jest duo, tamci. Jeden jest gdzieś w środku. Tu jest. Za tym jest. Biegniemy. Tamten, tamten już zdechnie. Podlecz się, ej, podlecz się. Schowaj się i się lecz. Bo dostaniesz shota i już jest po tobie.
Używam apteczki, używam apteczki.
O fuck, jak daleko, ty.
Jeszcze jest góra przed nami.
Ale teraz strefa bije. A ja nie mam, ja nie mam zestawu.
No, zaczęła nawalać.
Chyba przegrałem.
Ja mam bandaż co najwyżej.
Przegrałem to.
Masz bandaż albo coś?
Mam dwa bandaże.
Wyrzuciłem, no dobra.
Ja nie chcę.
Zasuwaj, zasuwaj. Zdążymy.
Pół minuty jeszcze mamy. Ty biegnij.
Kurwa, zdechnę naprawdę na granicy.
Masakra.
Zobacz. Hm.
To nieźle. Schowaj się.
Się schowam przy tym, no.
Tutaj. Bo ja już nic nie mam. Czekaj.
Ja mam piętnaście bandaży.
To daj mi połowę. Jak wstaniesz.
Jak to się rozdziela?
O nie, strefa! Nie, sorry.
Leć, leć.
O fuck. Ja dostanę na dzidę.
Dobra, to nexta, Jezu, zagramy.
No tak, ale to można było ugrać. Byśmy za długo tam czekali. Kurde.
dziesięć osób. Może to ugrasz jakoś.
Ta, zero H P. Dawaj info. Po prostu.
Dobra, oglądaj.
Kurde, nic tu nie ma. Tabletki.
Chociaż tapsy masz jakieś.
Dobra. Coś tu jest.
Na dole stoi Budgie.
Mhm. Jest zestaw. O, fuck!
Się oślepił sam.
No. Nie wiem, gdzie oni są. Zmarnowałem flesza jedny, jedynego. Jezu, się wystraszyłem. Co teraz?
Musisz się przemieszczać.
Mam... Mam jakieś koło ratunkowe? Tu jest. Tędy. O.
Tam był za ścianą. Nie, kurwa. Mi się wydawało.
Jestem w centrum dżungli, nie?
Mhm. Ale masz siedem. Czego typa? Sześciu w sumie.
No nic, czekamy. Ten smok mnie kusi. Ej, gdzie oni są wszyscy?
Pochowani są.
Tu wychylę. Mnie nie ma.
Teczkę sobie weź.
Ty. Flash. Tu zostaje.
Oho. Siema.
Jest na górze.
Papa. O, ty szmato.
Miałeś przewagę.
No. Góra jest jeszcze.
No tutaj, dwóch.
Wyryznął się.
No tu w trawie, tu w trawie. Ładnie.
Last.
Reload, reload.
Ale mi serce wali. Tam był, nie? Chyba. Tam się klepał ktoś.
O, to jest ten, ten, ten co na górze szedł chyba.
Słyszę. On tu jest?
Tak.
Eee. Ej, co jest?
Cię widzi.
Nara! Drugi meczyk.
Brawo.
Ach, ale ogień.
Elegancko. Ja idę psa.